Panie i panowie posłowie. Słuchałem pani minister rządu czternastodniowego i pani minister mówi, że ta sprawa jest geopolityczna. Słuchałem później pana ministra od transportu z rządu czternastodniowego. On mówi, że ta sprawa jest bardzo szczegółowa i czytał jakieś długie wypracowania, które ktoś mu przygotował i nic z tego, bo słyszałem, bo słyszałem. A ja wam powiem, o czym jest ta... A ja wam... A ja... Panie marszałku, może dajmy pół minuty ode mnie, żeby pani poseł sobie pokrzyczała.
Może pan, panie pośle, chwileczkę poczekać?
Jest mi bardzo trudno mówić, kiedy pani poseł... Więc pani, więc pani poseł, to ja, do, ja pani to opowiem, o co tu chodzi. Tu chodzi o to, pani poseł, że wy nie umiecie grać ani w politykę europejską, ani w politykę wschodnią, że wy nie umiecie zagrać na, poli- na, na miarę aspiracji Polaków. Wy tu wychodzicie i wytracacie czas, żeby nam opowiadać to, coście opowiadali ludziom, którzy stoją przy granicy. Bo dzwoni do mnie Marcin Piotrowski z Lubaczowa przed chwilą, mówi, wreszcie się tym zainteresowali, bo kolejka była pod, pod Zamość. I panią to w ogóle nie obchodzi. Pani sobie tutaj wygodnie siedzi i opowiada polskim przedsiębiorcom, którzy mają polskie miejsca pracy, żeby sobie pojechali do Kijowa rozmawiać albo żeby sobie do Brukseli pojechali. To pani poseł, tak,
Przepraszam bardzo. Panie pośle, momencik.
tak, tak to...
Przepraszam, panie pośle, momencik. Ja bardzo proszę, aby nie pokrzykiwać podczas wystąpienia pana posła. To samo będę, to samo będę egzekwował od drugiej strony, ale na razie czegoś takiego nie ma. Zatem bardzo proszę, żeby pani poseł powstrzymała swoje pokrzykiwania.
Otóż pani poseł i panie i panowie posłowie, ta sprawa jest dokładnie taka, jak była sprawa ze zbożem. Na początek była szansa dla Polski, żeby przejąć transport, tak jak było wiele razy w historii. Żeby polskie firmy, polskie miejsca pracy zaczęły powstawać, a polskie firmy zaczęły zarabiać. Była szansa, żeby zagrać na miarę aspiracji Polaków, kiedy wybuchło powstanie humanitarne i kiedy w milionach polskich domów zamieszkali Ukraińcy jako uchodźcy. Mogliśmy z tego skorzystać, tylko trzeba było wiedzieć, do których drzwi zapukać w Brukseli i jaką złożyć sprytną ofertę. Trzeba było umieć zagrać. I nie zrobiliście tego. Ale wpuściliście zboże, które, które skończyło się tragedią dla polskich rolników, obciachem dla Polski na cały świat, a na koniec zarządziliście blokadę handlową państwa, które zostało zaatakowane przez Rosję. I Pan Bóg dobry, że nie wpadł na to Putin, żeby jeszcze zrobić blokadę na Morzu Czarnym, bo wtedy byłaby wspólna. Taka była wasza polityka. A dzisiaj Rumunia i inne państwa szukają swoich, swoich korzyści i zbudują te szlaki transportowe. I historia o ciężarówkach na granicy jest historią o tym samym, o kompletnej nieumiejętności skorzystania z historycznej szansy.
Pan minister Adamczyk mówi, że rząd polski uważa, że tylko Unia i Ukraina mają możliwość rozwiązania. Obiecuję wam, jak stoję na tej mównicy, nie odpuścimy tego. Dokładnie sprawdzimy, jak żeście negocjowali w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. To był czas, kiedy mieliście wszystkie instytucje w Polsce. To był wasz obowiązek. To był wasz obowiązek zagrać na miarę potrzeb polskich firm i zabezpieczyć te interesy. Tak w sprawie transportowej, jak w sprawie zboża i każdej innej. Łatwo przychodzić tutaj na mównicę i wydzierać się, że w ubiegłą środę Parlament Europejski zabierze nam suwerenność. Otóż informuję panie i panów posłów, że w ubiegłą środę Parlament Europejski co tam chciał sobie przegłosował, a Polska jak była suwerenna, tak jest. A za dwa tygodnie będzie rządzona przez skuteczny rząd, który będzie umiał pojechać gdzie trzeba, zbudować koalicję i dać możliwość pracy polskim pracownikom i polskim firmom. I taka będzie różnica między godnym rządem Rzeczypospolitej a rządem czternastodniowym, który, który dzisiaj próbuje udawać, że coś robi. Mam bardzo proste pytanie. Jak to się stało, że przez tyle tygodni nie dostrzegliście z Wiejskiej tego, co się działo na Podkarpaciu? Jak to się stało, że ci sami ludzie, którzy dwa lata temu wspierali ukraińskich uchodźców, teraz musieli rozdawać zupę kierowcom? Kto do tego dopuścił? Czy na tej sali ktoś z was czuje się w ogóle za cokolwiek odpowiedzialny? Czy po prostu przebieracie się w garniturki ministerialne co dwa tygodnie, siedzicie w Warszawie i czytacie sprawki, które przygotowali wam urzędnicy w ministerstwach? Kto jest za to odpowiedzialny? Czy jest na tej sali ktoś, kto ma sumienie po waszej stronie i powie, tak to ja. Tak to ja odpowiadam za to, że nie wysłałem instrukcji w dwudziestym drugim roku w czerwcu do stałego przedstawicielstwa. Bo ja dokładnie potrafię powiedzieć i my dokładnie wiemy, gdzie popełniliście te błędy. A teraz wyliczmy straty. A teraz wyliczmy straty, które wynikają z tego, co się wydarzyło. Naraziliście reputację Polski. Naraziliście bezpieczeństwo. Naraziliście infrastrukturę, e, e, infrastrukturę krytyczną. Narazili, nara, naraziliście interesy polskiej branży transportowej i wielu innych branż. I czytacie nam te sprawki, które przygotowali urzędnicy, nawet nie wiedząc, co dokładnie czytacie. Mamy jedno proste pytanie. Coście robili przez te tygodnie, zanim żeście się nie ruszyli wczoraj? Gdzie była wasza aktywność i jaka była wasza skuteczność? Bo tylko wasza aktywność i wasza skuteczność, dopóki siedzicie w gabinetach ministerialnych, jest waszą legitymacją do występowania tutaj i puszenia się, że w ogóle coś robicie. I to jest jedyna wasza możliwa legitymacja do opowiadania tych głodnych kawałków o suwerenności, której nic nie rozumiecie. Dziękuję bardzo.